E, czekaj. Czy to będzie drugi odcinek w dniu? Jak, jak drugi odcinek w dniu? Przecież tak nie może być. Cześć, ja jestem PRIMAX, a to kolejny odcinek na moim kanale, a dziś będziemy nagrywać znowu Plants versus. Zombies jeden i to drugi odcinek w dniu. Tak, dwa odcinki dziennie. Chyba pierwszy raz się tak zdarzyło, ale chyba na początku mojego kanału to się tak zdarzyło. I jak pamiętacie, w ostatnim odcinku było hardkorowo. Nie, nie będziemy marnować czasu. Bo hardkorowo, bo jak pamiętacie, szedł Zomboni, Snorkel, jak widzicie, Zomboni. To jest tylko złe, ale nie wiem, co to zombie Bozzle Team. Skąd on się w ogóle wziął? Nie wiem, ale jest słaby. Więc dobra, grajmy właśnie w ten poziom. To się przyda, bo to jest dobre na Zomboni. O ja cię. Dwa pola. Dobra, Cherry Bombsów na final nie mam. Mm, trochę mi się to nie podoba, ale no dobra. Znowu nie zabrałem jalapeno. Nie wiem czemu. Dobra, Grabiu nie. Nie będziemy zabierać grabi, bo będę musiał reklamy oglądać. Ale drugi odcinek w dniu, tak. Tak się dzieje bardzo rzadko. A, no racja. I oglądajcie też. Mi co zobaczyć Gameboxa i Playboxa. Ale chciałam zobaczyć, powiedzieć o łapkach w górę i suba. Ale coś mi się zapomniało. Co miałem powiedzieć, więc powiedziałam to. Więc zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Tak, oczywiście. Czekajcie, coś ich... Okej. Exploding Walnuta sobie zabrałem. Na jakiś wszelki wypadek, bo ten poziom jest naprawdę trudny. Dwie minuty już to trwa. No więc trzeba się chronić przed niedobrymi zombiakami. Co się stanie w dzisiejszym odcinku? Nie wiem. Pewnie delfin nas odwiedzi. Pewnie delfin przyjdzie do nas w odwiedziny tylko po jedną rzecz. By zjeść nam mózg. Więc no, trzeba się chronić. Bo to, no, muszę to przyznać, trochę się go boję. Bo on jest szybki. Jest jak tyczka, tylko że o wiele szybsza. I to na wodzie. No, więc dobre to nie jest. Dam tutaj to. Czekajcie. Czy to nie jest teraz... Nie, bo to jest delfin. Nie ma tyki w tym poziomie. O nie! Ja zauważyłem, że idzie pa-koun. Pakoun. Do mnie mówisz? Nie, mój zombie z pachołkiem do mnie. Przyjazd. Dobra. Dałem mu walnuta przed twarz, by sobie jadł. Myślę, że on lubi jeść.
Mhm. Ale drugi odcinek w dniu to mega rzadko się zdarza. To jest tak mega. Na dole idzie zombie. Więc wolę się ochronić. O, złoty pieniążek. Mam czternaście tysięcy w swoim ograniczeniu. Fajnie. Tak tup. Ale mistrzu pisze, że jest za mało miejsca, więc no jak będzie pięć minut, to myślę trochę, że się przestaje nagrywać. Bardzo się boję zomboni w tym poziomie. I to tak bardzo, że wy sobie nie zdajecie sprawy. Te kolce trochę mnie motywują do tego, bym się nie bał. Ale no wiecie. Chyba mogę się bać takie rzeczy. Pewnie wszyscy teraz mówią nie. Pewnie tak. Wyobraziłem sobie mister Torpedzie, jak to ogląda i też mówi nie. Nie wiem czemu. Ale już mnie od dawna chyba nie ogląda trochę mister Torpedzia. Nic nie pisze w komentarzach. Może w tym napiszę coś. Bo chcę, bo nie wiem, czy wszystko z nim okej, bo tak nie pisze bardzo długo. Może usunął w ogóle swój kanał na YouTube. Nie, tego nie zrobię. Tego by chyba nie zrobił. Nie usunął, bo może kiedyś by kontynuował. Nie wiem. Cztery minuty. Pewnie to się zakończy po pięciu minutach, coś myślę. Nagrywanie. A, tutaj on nie ma luta. Inny jest właśnie dźwięk jedzenia luta. A ja w ogóle zdaję sobie sprawę, że za niedługo będzie mgła. Że za niedługo będzie basen nocny. I zdaję sobie sprawę, że za niedługo przestanie mi nagrywać pewnie. Z tego też sobie zdaję sprawę. Ale teraz może pójdzie zomboni, więc się mega boję. Ale mam squash jak coś. Nie, nie pójdzie. Chociaż może. Nie, jeszcze jest dużo fal. Jeszcze nie idzie. Jeszcze nie. Jeszcze nie jest ten czas. No i dobrze. Bardzo się cieszę ogólnie, że nie jest ten czas. Ale też by się przydały. Najpierw robię rządek zwykłych. Byłem u fryzjera. No. E, tutaj w ogóle mi się trochę ogarnąć. Przecież ich idzie trójka. Ja sobie pokonamy. On nie zdąży do tego cheatera naszego. Nie, zdąży! Zdążył. Zdążył starzec jeden. Ej, tutaj snorkel idzie w tym poziomie. Zapomniałem aż. Aż mi się zapomniało. Jak słyszycie, już nie smarkam. Nie chce mi się już za bardzo smarkać.
Oj! Właśnie tego gościa się spodziewałem, że ten właśnie żul pójdzie. Nie, nie mogę tak mówić. To jest... Moje odcinki to jest family friendly, ale tak mówię brzydko. To są filmy dla dzieci. Dla dzieciuchów. Dla dzieci. Hmm. I tak mnie żadne dzieci nie oglądają. Swoje dzieci to tak do dziesięciu lat to też tak. E! Ha! I to, łyso, panie wiadro. Mm. Dobra, Ice Tea już się nadają. No czemu zwykły? Wow! Kichła mi się, kur! Kurde, kichłem. Nie można kichać, to zabronione prawo. A ten początek był dziwny. Czułem się, jakbym mówił do jakiegoś Andrzeja Dudy czy Pisa. Tak się czułem trochę. Be, znaś mi się kichnął. Kichnął. Ale my musimy bronić dom naszego papy Chmiela. Tak, papcio Chmiel. Naszego papcia Chmiela. Trzeba bronić dom. Na basenie się czuję zagrożony. Więc tak prosto sobie postawię tutaj ice. Tak właśnie. Ale mnie ciarki teraz przeszły. Pewnie przez to, że się boję, że przestanę nagrywać. Gdzie jest fajne miejsce? Tutaj, gdzie idą zombie. Też nie. Fajne miejsce. Zombie jest pomarańczowe. Tutaj też jest dosyć słabo, więc postawię tu Ice Peep. Ej, ale teraz będzie już druga fala, na niej już na pewno pójdzie zombie. Więc się stresuję. A ktoś to squasha mam. Na razie nie, ale myślę, że to się zmieni. Tak, zmieni się. I... Jedzie zomboni! Tu! Tutaj to go zmiażdżę. Bum! Nie ma zomboni. Łatwo się zamiażdża. Wszystkie zombie się łatwo zmiażdża, ale gargantuar na dwa hity się zmiażdża. Więc no najlepsze to dla mnie nie jest. Dla takiego gościa jak ja. Dobra, ten poziom nie jest łatwy akurat. Muszę zauważyć, że ten poziom jest trudny. Jeden poziom chyba sobie w dzisiejszym odcinku zrobimy. Co nie? Spróbuję drugi. Może nawet się okaże, że po siedemnaście minut mogę nagrywać. Byłoby fajnie.
Bo już czternaście minut to mogę nagrywać. Więc no, polepszyło się. Odinstalowałem jakieś rzeczy, których w ogóle nie używam. I pisało, że nieużywane przez rok. Że nieużywane nigdy, znaczy pisało. Tak, że nieużywane nigdy. Czyli od początku narodzenia mojego telefonu. Nie wiem, kiedy będzie kolejny odcinek z Plants versus. Plush, ale ta seria jest bardzo rzadka. Będzie. No bo trochę źle się... No, już dwie ławki w dół mają. Szkoda, bardzo mi smutno. Z tego powodu... Szlak. Na basen sobie go daję. What? O, dobra, przedziurawi to. I patrzcie, bom. Nie ma zombo. Nie ma. Nie ma zomboni, bo się mu przedziurawiły kółka. Kiedy ja tam na sandwicha u Maluta? Nie wiem. Nie wiem. O, to jest mega dobry atak. Że przed walnutem dawać te. No nie, zniknął mi złoty pieniądz! Pieniądz. Wow. Tam to jest obrona razy dwa. O, jak widzicie, dawanie takich kolców... Wow, już myślałam, że się przestaje nagrywać. Dawanie takich kolców przed walnutem bardzo pomaga. Tu, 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 tu. Bardzo lubię tę muzykę w ogóle. To jest moja jedna z ulubionych. Moja ulubiona to jest Baru. To jest super ekstra Baru. Później minigame, później bomba. Lub. No i tu teraz będzie final. O, a patrzcie, kogo ja mam, ja się jestem przygotowany. Dobra, bo przez przypadek go postawię. Dobra, jestem przygotowany. No to dajmy sobie czas. Jeszcze trochę już zdrowawy. Nie, dobra, tu! Uuu, dobra, dosyć dużo. Czemu mam mega dziwną pozę w ogóle. Nogę. O, zmiażdżyło. Ej, trochę krucho na basenie teraz. Oj, pana już sobie pognamy. Pa. <gasps> O jacie, on jeszcze jest! No racja, przecież jeszcze on. O ja. On jest dobry. Teraz pójdzie delfin. Okej, okay, teraz pewnie pójdzie delfin. Tak! Idzie delfin! Delfin Rider. Mm. To, to jest ostatni zombie, który pójdzie na basenie.
Ale ja widzę, że ten pójdzie jeszcze ten rider. Znaczy ten Bean Boozled. Uuu! Ale okej. Go na razie nie będziemy brali. A nie, nie idzie Zamboni. <laughs> Jest! Nie idzie Zamboni! <laughs> Ała, moje gardło. <coughs> Ała, jak się walłem po klacie. Dobra, co ja robię? Zachowuję się jak niemądre dziecko. Przecież to family friendly jest. M- muzykę chcę. Dobra. Nie zdążę tego poziomu pewnie zrobić. No w dwie minuty chyba go nie zrobię. Coś się obawiam. Może do połowy zajdę. Ile tu jest flag? Trzeba zobaczyć. Oczywiście. A, mało. Może zdążymy. Choć wątpię. Nie, po czternaście minut. Może zakończę? Nie, dobra. Chwilę sobie tutaj... No pogramy jeszcze. Wiem, może się zakończyć w jakimś tam momencie. Niestety to są usterki, ale znam osobę, która mi naprawi telefon, że będę mógł nagrywać długo tymi gigabajtami, czyli mojego wujka, który jest obcokrajowcem. Przyjedzie tutaj na święta, więc no trochę czasu nie minie. Niestety. Ale oczywiście, jak będzie czas szkolny, to spoko, moje odcinki się nie zakończą. Nie martwcie się. Wszyscy pewnie by chcieli. Bo niektórzy mnie subują. Nie wiem czemu. By mi po prostu pomóc, ale nie chcą filmów sobie oglądać. To jest złe. Znaczy dobre, ale nie oglądają filmów, no i, no i, no i to trochę złe jest. Tu. czternaście minut już, więc za chwilę się zakończymy, więc pa. Pa, pa, pa. Ja się z wami żegnam. Ej, zauważyliście, że ani razu na takim poziomie mi się nie wkradł zombie? No. Szacun. Ani razu mi się zombie nie wkradł. Więc no nieźle. Nie, dobra. Przerwijmy sobie na tym momencie. E, ja jeszcze pójdę do Almaniak, bo chcę wam pokazać, jakie zombie odkryliśmy nowe w dzisiejszym odcinku. Tylko delfina. Ale go jeszcze nie odkryliśmy. Tylko wiemy, jak wygląda i w ogóle.
E, walczyliśmy w tym odcinku z tym, tym, tym i tym. A to jeszcze będzie w, z, za niedługo, mi się wydaje. No bo, popa, pokażę wam też zdjęcie, na którym, na które się zawsze patrzę podczas odcinka. To jest oto ten rysunek, zawsze się na niego właśnie patrzę. E, nie zważajcie na to, e, na to się nie patrzcie. I tutaj jak widzicie idzie ten Bean Boozled, więc się bardzo ciekawe w jakim to będzie. Idzie też Zomboni, delfin, tyczka. Więc no, to będzie hard. Mam jeszcze takie zdjęcie i na to też nie zważajcie. Takie, takie na dachu i tu jest gargant. Ale właśnie tym się najbardziej przejmujemy. I taki właśnie ten fajny jest. Dobra, wiecie co postanowiłem?